Szczypiorniści A Z S-u pewnie kroczą po swoje. Zielonogórzanie w spotkaniu osiemnastej kolejki drugiej ligi nie dali szans Sparcie Oborniki Wielkopolskie i zwyciężyli dwadzieścia cztery do trzynastu. piętnasta wygrana w sezonie, a jedenasta z rzędu dała akademikom pięciopunktową przewagę nad Żagwią Dzierżoniów, która zremisowała w Swarzędzu z tamtejszym liderem dwadzieścia osiem do dwudziestu ośmiu.
Tak naprawdę mecz, wydaje mi się, cały czas był pod naszą kontrolą i, i, i ani przez chwilę nie było zagrożenia ze strony rywala, że, że mogą to zwycięstwo, chociaż choćby nawet remis nam wyrwać. I, i, i wydaje mi się, że pokazaliśmy to, co jest naszą siłą, czyli dobra gra w, obrona, w obronie, drugi mecz z rzędu, trzynaście bramek straconych. Tak naprawdę możemy sobie tylko pogratulować.
Spodziewaliśmy się, że, że będzie ciężko tutaj powalczyć o, o punkty. Natomiast uważam, że jakbyśmy wyszli na drugą połowę bardziej skoncentrowani, to myślę, że moglibyśmy tutaj myśleć o sprawieniu jakiejś sensacji.